Hejka, witam Cię w moim salonie urody, w najlepszym salonie urody w mieście. Daj mi rozpieścić Cię całego od stóp do głów. Będą dzisiaj zabiegi full wypas, zarówno na włosy, twarz, dłonie, stopy, paznokcie, pełen pakiet. Czy jesteś gotowy na ekstatyczne ciarki? Tak, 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 tak. No to gites. Zaczniemy sobie może niestandardowo, czyli od stóp. Na przykład. Czemu nie? Dobrze. Mam tutaj regeneracyjny serum do stóp z masłem shea i witaminą E, a także z mocznikiem i alantoiną. Też nie wiem, co to jest, ale tutaj jest napisane, że łagodzi podrażnienia i odbudowuje naskórek. Proszę ciebie, zdejmij skarpetę, albo ja mam ci zdjąć. Okej, no to zdejmij, proszę bardzo. Stopy są nieco zrogowaciałe, zarówno jedna, jak i druga. Ale nic nie szkodzi. Zaraz będą gładkie. Dobrze, kochany. Daj mi stópki. Łaskocze cię to. No to nie moja wina, że masz tak wrażliwe stopy. Dobrze, dobrze. Postaram się to zrobić jak najdelikatniej. Ale z drugiej strony śmiech to zdrowie, więc w sumie... Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. Dobrze, wystarczy może. Tylko pozwól, że jeszcze dokładnie w palce, w palce to wetrę. Żeby cała stopa była równomiernie obdarowana tym wspaniałym kremem z alantoiną. Czy jak to tam było? I też te paznokcie masz takie długie w tych stopach, więc ja zrobię szybkie podcięcie i od razu wypiłowanie, ok? Ok.
O stopy chyba zbyt często nie dbasz, prawda? No niestety tak jest, że stopy są jednym, jedną z najbardziej pomijanych części ciała, jeśli chodzi o higienę i self-care. A to bardzo, bardzo źle na stopach chodzimy, więc one są fundamentem naszego ciała i powinniśmy o nie bardzo dbać. Dokładnie tak. Dobrze, jeszcze troszkę. Okej, jeszcze troszkę. Dobrze. To co? Teraz zajmiemy się twoimi, twoją twarzą. Taka nietypowa kolejność, żeby było ciekawie. Czemu nie? Dobrze. Mam tutaj całkiem ciepłą wodę, nie za ciepłą, nie za, nie za zimną, a idealnie w sam raz. Proszę bardzo, zwilżamy, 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 zwilżamy. Okej, zwilżamy, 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 zwilżamy. I będziemy teraz używali takiego świetnego żelu tymiankowego. On jest naturalny, nie zawiera żadnych drażniących kwasów. Po prostu sto procent natu- natury. Tymianek pospolity i kwas jabłkowy. To są jedyne składniki tego dobroczynnego żelu. Zapach ma dosyć ostry mimo wszystko. Dla niektórych jest przyjemny, dla niektórych nie. Ja osobiście go bardzo lubię. Ale ważne, że jest to naturalne i zdrowe dla skóry. Zdrowe dla skóry. Zdrowe, zdrowe dla skóry. Ok, teraz pora to zmyć z twojej twarzy.
Okidoki. I teraz tak, będziemy używali dzisiaj na tobie kwasu z firmy Ordinary. Jest to kwas o stężeniu czterdzieści procent, więc jest dosyć mocny. Dlatego muszę cię spytać, czy masz uczulenie, albo czy miałeś kiedykolwiek styczność z takimi kwasami. To twój pierwszy raz. Dlatego będziemy to trzymali bardzo krótko. Tak, to jest bardzo intensywne. Potem nałożymy ci też krem pielęgnacyjny, który ma S P V, żeby cię chronił przed słońcem. Bo nie chcemy, żebyś sobie zrobił poparzenia chemiczne po tym kwasie. Bo jak mówiłem, on jest naprawdę, naprawdę mocny. Więc potem, potem musisz o tę skórę dbać dwa razy bardziej. Ale dzięki temu skóra jest gładsza, możesz pozbyć się wytrysku, wyprysków i no, ma super działanie. Ale nie umiem go odkręcić oczywiście. Ma taką krwistą konsystencję. Ostrożnie. Jak nie piecze cię? No na razie trudno powiedzieć, ale jakby za chwilę miał się pojawić jakiś dyskomfort, to od razu mi to zakomunikuj, okej? Potem nie chcę cię mieć na sumieniu, wiadomo. Dobrze, odczekajmy chwilę. Jak tam dzisiaj twój dzień? Stresujący. Uj, uj, uj. No, jak masz problemy z pewnością siebie, to po polecam ci zajrzeć na kanał Polaczek. Nie Polaczek A S M R, tylko Polaczek. To jest jego drugi kanał. No, on tam takie tam pierdoły na tym kanale robi. Ale myślę, że warto go też tam oglądać. To nie jest A S M R, ale też warto, warto. Mm, Polaczek. No, on ten kanał ma też załączony do jego normalnego kanału Polaczek A S M R. Tak jak wejdziesz na jego kanał, to on tam ma to w powiązanych kanałach. Zatem możesz go łatwo odkryć tam. No i on tam ma filmik o tym, jak być bad bitch, jak być pewnym siebie. To sobie to obejrz, okej? No, no to super. A tymczasem ci to zmyję.
Świetnie. No i słuchaj, teraz nałożymy ci krem, żeby, żeby tę skórę, że tak powiem, załagodzić. Bo po tym kwasie ta skóra jest wysuszona, jak zresztą widzisz, zaczerwieniona. To jest normalne. Tak działają kwasy. I to jest tak... E, plom, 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 plom. Brzoskwiniowy krem. I on jest zarówno pielęgnacyjny, jak i chroniący przed słońcem. Dobrze. I pod oczy oczywiście też również nałożymy odpowiedni krem. Będzie to krem z... Um, nie wiem, z jakiej to jest firmy tak naprawdę, ale jest to rewitalizujący krem rozświetlający pod oczy. Do każdej cery, przede wszystkim do cery wrażliwej. Okej, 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 okej. Twarz już jest gotowa. Dobrze, teraz przejdźmy do dłoni. Mm. Tutaj również bym chciał je nakremować odpowiednim kremem. Mam tutaj krem arbuzowy, cudownie pachnie. Z Sephory. Została taka resztówka. Daj mi jedną dłoń. Daj mi jedną dłoń. Masz piękne dłonie. Nie masz takich szorstkich, męskich dłoni, tylko masz naprawdę mm, takie smukłe i gładkie. O dłonie jednak, jednak dbasz. W przeciwieństwie do stóp, prawda? No dłonie masz przekozackie. Daj mi drugą też. Okej. No i tak samo jak w stopach zajmiemy się przypiłowaniem paznokci i delikatnym podcięciem. Dobrze.
Okej. Okay. Mam też takie regeneracyjne serum do paznokci. Ono jest w oleju. Osobiście preferuję odżywki do paznokci w takiej oleistej formie, bo mam wrażenie, że one najbardziej mm, najbardziej ten paznokieć wzmacniają w naturalny sposób. Dobrze, i teraz tę odżywkę rozetrę po paznokciach. Good. No i teraz ostatni punkt naszej podróży po relaksacji, czyli włosy, włosy, tak, włosy, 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 dokładnie tak, włosy, włosy. I teraz tak, ponownie zwilżymy twoje włosy nieco. Ok, i zrobimy ci olejowanie włosów, bo masz przesuszone włosy. Mam tutaj olej do włosów średnioporowatych, bo właśnie takowe włosy posiadasz. Niewiele tego oleju użyjemy, żeby te włosy też w drugą stronę nie były przetłuszczone. Dokładnie tak.
Pozwól, że sobie wytrę rączki. Zmyjemy olej. I jeszcze nałożymy odżywkę. Super. To był chyba już cały pakiet. Tak, zrobiliśmy paznokcie, dłoń, stóp. Zrobiliśmy twarz, włosy. No i to już jest koniec. Mam nadzieję, że czujesz się wypoczęty i zrelaksowany i piękny. To super. Zatem kończymy te ceregiele i życzę Ci miłych snów. Dobranoc.